Cześć, tu Paweł.
I Marzena.
Razem robimy Kcalmara. Chcielibyśmy Wam dzisiaj pokazać nową funkcjonalność i dużą zmianę, którą wprowadziliśmy do systemu. Wasz jadłospis, jadłospis dietetyka, który stworzyła Marzena w systemie Kcalmar Pro, bezpośrednio integruje się z aplikacją mobilną dla pacjenta. Zobaczcie, jak to wygląda. A więc jadłospis, który Marzena zrobiła, wyświetla mi się jako Twój program przygotowany przez dietetyka w aplikacji. Dieta dla pacjenta Paweł Bartoszek i jadłospis jest podany w bardzo atrakcyjnej formie. Wchodzę w placuszki z maślanki i mam podany cały przepis, składniki, opis przygotowania, informacje na temat KBTW. Plus do tego wszystkiego informacja ciekawa o porcjach. Akurat placuszki z maślanki są zaprojektowane jako potrawa dwuporcjowa, więc potrawa pierwsza z dwóch wyświetla Wam się, przy potrawie pierwszej z dwóch wyświetla Wam się jasna informacja, a właściwie pacjentom, na temat tego, że to jest przepis na dwie porcje. I kiedy przechodzę do kolejnej porcji, czyli na przykład mieliśmy to środę i wczoraj, to przy drugiej porcji mamy informację, że to danie masz już gotowe, ale jeżeli jakiś pacjent chce zobaczyć przepis, to zawsze może to zrobić. Dobra, więc generalnie cały jadłospis wygląda tak. Mamy podsumowania dzienne, mamy też informacje o wskazówkach, czyli te wskazówki, które Wy umieszczacie w jadłospisach, pojawiają się tutaj w kącikach. Możemy łatwo wrócić do aktualnej godziny, klikając w domek. Dodatkowo pacjent otrzymuje całą listę zakupów na cały tydzień, ale też z możliwością filtrowania na poszczególne dni, czyli na przykład ja chcę sobie tylko zaznaczyć produkty na weekend, zapisują mi się, wyświetlają mi się tylko produkty na sobotę i niedzielę. Mogę łatwo zaznaczyć to, co już kupiłem, a czego nie mam. Dodatkowo aplikacja mobilna integruje się z kalendarzem. Ja nie mam tej opcji włączonej, ale jeżeli pacjent zaznaczy to, to wszystkie posiłki trafią do kalendarza, dzięki czemu będzie miał przypomnienia regularne i będzie się trzymał lepiej waszych zaleceń. Uruchomiliśmy również dzisiaj bloga, Marzena Wam pokażę, na którym piszemy dużo atrakcyjnych treści dla dietetyków, gdzie udzielają się znani dietetycy i poważani w Polsce. Są to treści dedykowane Wam, nie pacjentom, przy pomocy których mam nadzieję, że będziecie pracować lepiej, szybciej, wydajniej, bardziej efektywniej, pozyskiwać więcej klientów. Dzięki, pozdrawiamy!
Cześć!